Dziś będzie o tym, dlaczego duże firmy płacą tak duże gaże aktorom czy celebrytom za to, żeby te osoby wystąpiły w ich reklamie. I też będzie o tym, jak możesz sobie ten mechanizm u siebie w firmie wykorzystać, nie płacąc, nie mając aktorów, a mając tylko swoją własną twarz. Zobacz i powiedz mi, co o tym myślisz. Czasami jest tak, jak rozmawiam z ludźmi, którzy mają firmy, mają biznesy, że oni pytają: dobra Tomek, w jaki sposób sobie mam robić tą reklamę w social media, co mam zrobić, żeby mi to poszło, prawda? No bo dodaję zdjęcia produktu, dodaję zdjęcia moich realizacji, dodaję zdjęcia moich mebli, czy jakiegoś tam towaru, który mam, no i to się nie klika, nie ma lajków, prawda? Cały ten film będzie może krótki, ale będzie mega, mega ważny, więc skup się teraz. Ogólnie jest tak, że my w głowie mamy, że więcej klikamy rzeczy, gdzie widzimy ludzką twarz. Gdzie widzisz, jakby kiedy widzisz człowieka, który mówi, kiedy widzisz człowieka, który stoi i się uśmiecha, to twój mózg automatycznie jako istoty społecznej po prostu wywołuje więcej reakcji w twojej głowie. To jest dla ciebie ciekawsze. Twarz ludzka ma dużo więcej zmiennych niż jakikolwiek produkt. I dzięki temu możesz to wykorzystywać, nawet nie płacąc dużych funduszy aktorom czy celebrytom. Zobacz dlaczego. Duże firmy zatrudniają aktorów właśnie po to, żeby ich reklamy, ich produkty się klikały. Dlaczego w reklamach Adidasa, Nike czy Pumy, dlaczego w reklamach Coca-Coli dużo więcej jest emocji, historii, ruchu, szybkich ujęć, a dużo mniej jest samego produktu? Przecież gdyby taki Adidas wrzucał tylko i wyłącznie swoje buty na białym tle, to też bardzo mało osób interesowałyby te same buty. Ale kiedy takie buty ubierze Lewandowski, ubierze takie buty na przykład Ronaldo, ubierze ktokolwiek inny, kogo ty lubisz za to, że jest fajną osobą i lubisz tego człowieka, to ty przenosisz trochę tych emocji na te buty. I przez to wtedy ty kupujesz te buty, bo chcesz być jak twój idol, bo myślisz, że to jest fajne i to jakby nie jest żadna manipulacja. Tak po prostu jest. My więcej emocji łączymy z ludźmi i z naszymi twarzami, głosem, emocjami, niż z tym, że ktoś ma ładne buty, meble czy kosmetyki. I z tego powodu, kiedy ty jesteś mniejszą firmą, no i pewnie nie stać jest ciebie, skoro to oglądasz na Cristiano Ronaldo do reklamy, chociaż chciałbym, żeby tak było i bym ci tego bardzo życzył, to możesz zrobić taki lekki lifehack, może coś takiego. Możesz zrobić tak, że umieścisz na zdjęciach wszystkich albo większości siebie i swoich pracowników, ale najpierw siebie. Kiedy masz małą działalność, startujesz z biznesem, jesteś fotografem, jesteś architektem, jesteś osobą od reklam na Facebooku, jesteś muzykiem, artystą, wykonujesz stoły, to dużo łatwiej mi będzie Jakby zapamiętać Twoją markę, Twoje logo, Twoje produkty, kiedy połączę to z Tobą. Bardzo możliwe, że kiedy zaczynasz biznes, to masz swoją grupę znajomych, która Ciebie zna. I ona na pewno te Twoje stoły, te Twoje kosmetyki przeoczyłaby w ogóle, bo to jest produkt, jakich wiele na rynku, mimo że jest na pewno najlepszy, bo jest Twój, ale jednak podobne istnieją i mi jako konsumentowi, takiemu laickiemu, lajkowi, trudno jest je rozróżnić, bo się nie zna na technikaliach, ale rozróżnię Ciebie. Więc dlatego, zaczynając od swoich znajomych, możesz ich tym zainteresować i sobie tak napędzić pierwszą sprzedaż swoich produktów, a następnie pokazując siebie, po prostu łatwiej jest nowym osobom skojarzyć Ciebie z produktem, bo Twoja twarz, jak mówiłem wcześniej, ma więcej zmiennych i więcej cech charakterystycznych, które się wyróżniają jako cały obrazek, niż Twój stół, laptop, kosmetyki, Twój mega długopis, czy cokolwiek, co produkujesz. Dodatkowo możesz zrobić też jedną cudowną rzecz. Porównaj sobie proszę, jaką wartość emocjonalną ma dla Ciebie dobre zdjęcie, nawet bardzo fajne zdjęcie, bo szanuję fotografów i wykonują świetną pracę, ale to zdjęcie oddziałuje tylko na Ciebie obrazem, to jest jeden bodziec, prawda? Kiedy ja teraz nagrywam film, to masz i obraz, i dźwięk. I w tym dźwięku, aha, dodatkowo masz jeszcze ruch, to jest ciekawszy obraz niż obraz statyczny, bo tutaj coś się rusza, coś się będzie działo. Tomek ma długie ręce, macha rękami, prawda? Więc wideo jest ciekawsze, bo masz dwa rodzaje bodźców. Masz i bodziec wizualny, i bodziec dźwiękowy. Więc wchodzi cała warstwa emocji w tym głosie tego, kto mówi. Zobacz sobie na przykład lektora Radia Rzeszowskiego, Szymona Tarandę. Człowiek mówi w taki sposób, że ty intuicyjnie jakby uczysz się słuchać tego głosu. Od razu tobie się włącza, jak słyszysz Szymka, to, że ty masz słuchać, jakby porządkuje się relacja. Gdyby Szymek dawał tylko swoje zdjęcia, to swój największy atut, jakim jest głos, zamknąłby w szafie. Niepotrzebnie. I wielu z nas nie robi tego wideo dlatego, że boimy się, że nasz głos wygląda dziwnie, że nie lubimy swojego głosu. A to dlatego, że my się go nie uczymy w ogóle podczas naszego dorastania. My słyszymy swój głos przez tutaj kości wewnątrzczaszkowe, przez całą pneumatykę inaczej, niż on w rzeczywistości wygląda, więc ty jesteś jedyną osobą na świecie, która słyszy się inaczej. I twoje ciało cię okłamuje. Tak jak myślisz, że mówisz, tak nie mówisz. Nagraj się na dyktafon, na ten telefon się nagraj i zobacz, że tak naprawdę mówisz. Tak naprawdę wyglądasz. Ta kamera, ten mikrofon, on cię nie pogorszy, tak? Nie zepsuje twojego wizerunku. Ty tak mówisz, tak wyglądasz. I teraz czym szybciej z tym się oswoisz, tym szybciej będziesz mógł na swoim biznesie, na swoim kanale nagrywać siebie, a dzięki temu masz zawsze darmową możliwość stworzenia sobie jak najwyższej jakości materiałów wizualnych i nie potrzebujesz mnie jako agencji do robienia grafik, bo sobie stworzysz je sam. Nie potrzebujesz do końca mnie jako agencji do robienia filmów, jeśli nie masz na to pieniędzy, bo sobie zrobisz je sam telefonem.
I zobacz, jak dużo Ci to ułatwia i jak łatwo i prosto można wystartować z komunikacją w social media, kiedy oswoisz się, że Twój głos, Twoja twarz jest naturalna i normalna, po prostu tak wyglądasz. I dzięki temu możesz zhakować coś takiego, co robią duże marki, no bo w dużych markach potrzebujesz już aktorów i celebrytów, ponieważ ten prezes tej marki nie wywołuje w tobie emocji, bo prezes dawniej nie mógł się za bardzo pokazywać albo nie chciał, bo takie były czasy. Ale zobacz sobie Elona Muska. Zobacz sobie na polskim rynku Marcina Osmana. Te dwie osoby to są przykłady takich osób, które pokazują się za swoją marką stojąc i swoją twarzą firmują nowe biznesy, firmują nowe, dobre deale i dzięki temu, że Ty się nauczyłeś tym dwóm osobom na przykład ufać, kupujesz te rzeczy szybciej i sprawniej. Podejrzewam, że gdybyś nie znał na przykład Elona Muska i pewnie gdyby dużo osób nie znało tego człowieka, to firma Tesla dawno by już upadła. Ale to jego osoba, to, że jest wizjonerem, to, że łączy te wszystkie swoje projekty, powoduje, że te marki się trzymają razem. Tak samo u Marcina Osmana. Mówi się, że ciężko jest teraz żyć ze sprzedaży książek, księgarnie upadają, Empik ma problemy i tak dalej. No niekoniecznie nie da się tego zrobić, bo Marcin Osman to robi. Bo pokazuje siebie i swoją osobą, swoją wiarygodnością firmuje to, co faktycznie warto kupić. I sam kupuję książki u Marcina, dlatego że wiem, że skoro coś poleca, to może być dobre. A teraz gdyby Marcin, Kamila Kruk, Dominika, Norbert i inne osoby od Marcina nie istniały w social mediach i byłby OSM Power kolejną anonimową księgarnią, no to przecież nie miałby szans na to, żeby na takim rynku, gdzie jest Empik, Matras i inne księgarnie, w ogóle sobie poradzić. A jednak radzi sobie całkiem, całkiem dobrze. Z tego powodu mamy już 8 minut filmu. Nie mam pojęcia, co z tego wyjdzie po obróbce, którą zrobi mi Piotrek, którego też bardzo polecam do obróbki wideo. Jednak ogromnie, ogromnie chciałem się tym podzielić, bo na szkoleniach firmowych robię to samo, tylko tam robię jeszcze kilka ćwiczeń. I kiedy ludzie zaczynają faktycznie brać ten telefon i nagrywać sami dla siebie swoją twarz, swój głos i zrobić sobie wideo, to ogromna liczba ludzi od półtorej roku, jak to robię, przekonała się do tego, że wideo jest naturalne, że warto go robić i że daje znacznie więcej korzyści, bo mega skraca dystans do Ciebie w Twoim biznesie i robi to znacznie lepiej niż grafiki, teksty czy nawet samo audio. Więc ja do tego bardzo, bardzo zachęcam. I jeżeli obejrzałeś te 9,5 minuty, to naprawdę mega Ci szanuję i jak do mnie napiszesz teraz, to normalnie jak się spotkamy, stawiam kawę. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć!